Miejsc parkingowych. My byliśmy przed godziną jedenastą, bo no tak trochę późno wyjechaliśmy, ale mimo wszystko byliśmy dość wcześnie. I było już e, wolnych tylko dwieście ileś miejsc parkingowych o godzinie jedenastej. Czemu to tak dziwnie ten znak ustąp stoi? Ustąp czemu? No więc no jest obłożenie spore Wrzawy. No ale to fakt, że, że przy zoo to też swoje robi. No ale na przykład tutaj przy wyspie tej na Odrze, której byliśmy przy tej Polince i no, w pobliżu Politechniki, również ciężko miejsce znaleźć. Był parking podziemny, ale mnie się udało za darmo miejsce znaleźć przy ulicy. Były trzy miejsca, akurat jedno wolne. W takiej bocznej dróżce wystarczyło się dwieście metrów przejść dalej i parking za darmo, a nie sześć pięćdziesiąt za godzinę. Takie tam mają ceny. O. Dobra, żebym się nie zgubił. Pojechałby tam na dłużej, ale no, trzeba by na cały urlop pojechać na cały tydzień. O. No, cóż to za jakiś staw. Zakaz kąpieli. Jakaś kopalnia piasku. Także jest co w Polsce zwiedzać. Teraz masę ludzi sobie odpuściło wyjazdy zagraniczne, więc wszystkie te miejsca turystyczne w Polsce przeżywają oblężenie. Dodatkowym minusem tego oblężenia jest to, że próbują sobie tutaj nasi lokalni restauratorzy i inni odbić ten ponad miesiąc tej kwarantanny. No i niestety ceny windują olbrzymie. Tak jak gdzieś tam pokazują nad morzem, jakie są ceny ryb i jakiegoś tam obiadu, no to powiem szczerze, że skłaniam się ku temu, że to faktycznie jest prawda, że nikt nie ściemnia, bo no za obiad w zoo sto czterdzieści złotych prawie za cztery osoby, to nie jakiś wyszukany, no to jest troszkę dużo.
To samo było w Pacanowie, no Pacanów powiedzmy miasteczko bardzo małe, a no lemoniada na miejscu robiona, kubeczek zero przecinek trzy litra, zero przecinek dwa, jakoś tak, dwanaście złotych. No więc troszkę przesadzają z cenami. No troszkę się trudno im dziwić, ale, ale przyjdą turyści i tak kupią, i tak wezmą, bo no siłą rzeczy no nie da się chodzić iluś tam godzin bez picia, bez jedzenia, więc no wiedzą, że ludzie muszą, tym bardziej będąc z dzieckiem, no same zabawki, nie zabawki, no pluszak wielkości powiedzmy trzydziestu centymetrów za sto czterdzieści złotych. No to i kupują ludzie, no bo to stanie dziecko zacznie płakać, marudzić i, i musi wziąć, więc no także to już jest zachodnia ściana Polski i tam zawsze były zarobki i ceny troszkę wyższe. Dobra, żeby tutaj... Aha, to jakiś mam most przez San. To San, San to będzie. No ale raz do roku można się skusić i zaszaleć. O, jak fajnie, chłodno. Brakłoby człowiekowi urlopu na zwiedzanie tych wszystkich fajnych miejsc. Mam ochotę jeszcze obje-, objechać kiedyś twierdzę Modlin. No to mamy lotnicze gmina. Jeździówka, aha, tutaj prosto, dobra. No. Mhm. Tam jakie fajne powalone drzewa. Radomyśl. Jest takich miejsc jeszcze takich zabytkowych po drugiej wojnie dużo, no. Na przykład kupując bilet do, do zoo, yy, można sobie kupić przy okazji w tej samej cenie wziąć bilet do Hydropolis we Wrocławiu. Z tym, że no powiedzmy Brakuje dnia, żeby obejść całe zoo, a zaliczyć jeszcze Hydropolis, więc no chyba że ktoś biegiem przez to zoo przeleci, to wtedy zdąży. A tak nie widzę możliwości w jeden dzień, o, taki ciekawy domek, obejść Hydropolis i zoo. Dlatego pewnie jest w jednej cenie. Halę Stulecia chciałem jeszcze zobaczyć od środka w końcu i też się mnie nie udało, bo była do osiemnastej, wyszliśmy z zoo przed dziewiętnastą. No i nie da rady było. Także no, są te bilety łączone, ale, ale niewiele to daje. Chyba że ktoś lubi biegiem chodzić po wszystkich takich atrakcjach. Samemu może jeszcze tak, ale z dziećmi no nie da rady. Mhm. Dobra. Rozleje się coś komuś na ulicy i tak zostawi. Aha. Dobra, lecimy. Z tej strony Sanu. Aha, tu trzy minuty wolniej. No, pojedziemy min- trzy minuty wolniej. Bo pewnie będzie trasa ciekawsza i bliżej Sanu. Mam takich miejsc poznaczonych masę, gdzie bym chciał pojechać, ale no, tak jak mówię, trzeba by się zwolnić z pracy i zająć turystyką. No ale za coś trzeba by żyć jeszcze oprócz tego. Bim, bim, bim. Nie ma? O, jak fajnie. Chyba żeby człowiek wygrał totolotka i wtedy można się bawić w turystykę.
Plusem tego wszystkiego jest, że no można sobie powiedzmy tak jak do tego Wrocławia na weekend wyskoczyć, tylko dlatego, że jest autostrada, bo zaoszczędza się masę czasu na o takich bocznych drogach jadąc. No mimo tych wszystkich utrudnień to do Wrocławia z Niska przy pięćset siedem kilometrów mi tam wyszło z nawigacji. Przejechałem w cztery godziny czterdzieści minut, więc no w drugą stronę było godzinkę dłużej ze względu na korek, ale to już jest wynik według mnie całkiem, całkiem. No tutaj w lewo. Bo w czasach, kiedy jeszcze nie było A cztery tutaj, tylko trzeba było błądzić gdzieś bocznymi drogami, no to przejazd do Wrocławia potrafił trwać i siedem godzin, zależy jak się trafiło. Niby niewielka różnica, ale no... O, jaki fajny stawik. Ale, ale... Jednak nawet te dwie godziny to już jest spora różnica. Dojeżdżając wieczorem, to już jest dwie godziny snu więcej. A to jest sporo po takim dystansie. Jest jeszcze problem z jazdą taki u nas po autostradach, że masę ludzi no, nie bardzo sobie radzi na tych autostradach. No i trzeba mocno się pilnować. No fakt, że prędkość minimalna na autostradzie, pojazd, który chyba sześćdziesiąt kilometrów, jak dobrze pamiętam, jest, musi osiągać minimum. Jak dla mnie to jest trochę dziwne. sześćdziesiąt albo osiemdziesiąt. No osiemdziesiąt to już by było znośnie, ale no jadąc potem powrotem w nocy, yy, no jest ta dozwolona u nas sto czterdzieści kilometrów na godzinę na tej autostradzie, no i, i dojeżdżam do, z taką prędkością do samochodu, który się wlecze sześćdziesiąt siedemdziesiąt na godzinę, no. Gość, kurde, nie zdaje sobie sprawy, wjechał jakimś tam starym wehikułem. No, tu fajnie. Światła z tyłu ledwo się mutliły. No i musiałem dobrze awaryjne hamowanie uskutecznić.
No niby prawo miał jechać, ale no trochę rozsądku w głowie trzeba mieć. No. Są pasy rozbiegowe po to, żeby wskoczyć na autostradę. No zjeżdża się takiemu delikwentowi, żeby on też się mógł włączyć do ruchu na lewy pas. No ale żeby tak wcisnął gaz w podłogę i dynamicznie przyspieszył na tym pasie, no jaki wał, no to nie wszyscy to robią, no bo jest, powiedzmy, te pasy są różne, sto, dwieście, trzysta metrów, są takie, że są naprawdę długie. No i, i są ludzie, którzy nie potrafią do tej prędkości autostradowej rozpędzić na tym pasie, albo wręcz hamują na koniec, bo nie widzi miejsca, nie widzi się, że, że, że on się może tu włączyć do ruchu, bo nie zdążył się rozpędzić, nie? No tu chyba było, kurde. A nic, jadę tak. A, bo tu są te widełki. To co chciałem z drugiej strony. No mało tego, tutaj za Rzeszowem trafiłem w sytuację, gdzie kierowca zawodowy ciężarowym samochodem nie na ten zjazd sobie zjechał i co pan zrobił? Ze zjazdu z autostrady kierunkowskaz w lewo i heja z powrotem na autostradę już na samym końcu. No nie mówię jeszcze mówić, jakie to spowodowało zamieszanie na autostradzie i jak ludzie ostro hamowali, bo nie wiedzieli, co się dzieje. No <laughs> sam nie wiedziałem, dobrze, że byłem na lewym pasie, bo tu na prawym to był Armagedon. Hamować ze stu czterdziestu do, do prędkości powiedzmy, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści kilometrów, bo taką miał na go w ten, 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 ten człowiek ciężarówką, no to jest trochę, trochę nie bardzo. Tutaj nie wjadę. No, tu mi pokazuje, że tu jest San. A tu jest zakaz wjazdu. Co tutaj mamy? Więc troszkę człowiek niepoważny. A tu mamy prom. Mhm. Ale prom nie funkcjonuje chyba. Mhm. Czynno od szóstej do dwudziestej. Jaki kibelek. Aha. A tam ktoś czeka chyba na... Widocznie pan od promu poszedł się... <laughs> Dobra, tutaj sobie pojeżdżę. Fajne przejazdy przez wał.
I tu też był jakiś dojazd, tam patrzyłem na Googlaczu. Właśnie w tych... No, szlaban jest, ale i tak wszyscy bokiem. Dobra, zobaczę, co tam dalej będzie. Więc niestety... Aha, tu będę odjeżdżał od tego. Czekaj, Piniowski. Ale tu mam w lewo jeszcze, dobra. Więc no, autostrady mamy już, zaczynamy mieć fajne, ale jeszcze, jeszcze dużo ludzi muszą się nauczyć, jak to z nich korzystać, żeby komuś i sobie krzywdy nie narobić. O, tam są domy, więc może tam się da dojechać jeszcze. O, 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 o. Tu nie ma szlabanu, więc jechać można. O, szyba w górę. I o, jak widno. Miało nie być dzisiaj szutrów, ale rzuca. O, o, o. Wychodzi na to, że z tej strony łatwiej dojechać jak od strony Wrzaw. No. Wyglądają jak świeżo po remoncie. Te wszystkie.